I Gleisner. A przed nami najlepsza dziesiątka pierwszej części rywalizacji, a wśród nich dwóch biało-czerwonych. Na trzecim miejscu Kamil Stoch ze stratą 11,2 do Stefana Krafta, który jest liderem, 227,5 metra. Taką odległość uzyskał Stefan Kraft, 222,5 Kamil Stoch, a między nimi na drugim miejscu 234,5 Andreas Wellinger. Ta walka o zwycięstwo w pierwszych lotach w konkursie lotów narciarskich zapowiada się niezwykle emocjonująco. Dziewiąty Piotr Żyła, 39,8 punktu straty, ale wszystko rozpocznie Peter Prevc.
Która platforma startowa? Chyba nie było zmiany. Jest już zielone światło dla Petera Prevca.
28.
Oj, poza zieloną linią ląduje, a zatem będziemy mieli nowego lidera. Peter Prevc. Dzisiaj nie udał mu się skok w serii próbnej, teraz 211,5 metra. W pierwszym skoku 220, ale skakał wówczas z 31. platformy startowej. Był w tej grupie zawodników, która skakała z najwyższego rozbiegu podczas dzisiejszego konkursu. Znakomity lotnik, on wygrał tę małą kryształową kulę także do lotów za ubiegły sezon, który w ogóle był zdominowany przez Słoweńców. 211,5 oczywiście wystarcza, aby objąć prowadzenie w konkursie.
Oj, to z ogromną przewagą, 21,1 punktu nad Richardem Freitagiem. Za moment Peter Prevc w miejscu dla lidera, a na sygnał startowy czeka Piotr Żyła. W tym sezonie, znakomitym sezonie Piotrka, jedno podium, pamiętamy, trzecie miejsce w Bischofshofen, szósty był w Garmisch-Partenkirchen i w Zakopanem, siódmy w Innsbrucku, w Wiśle, w Oberstdorfie. Sporo tych miejsc w czołowej dziesiątce zawodów pucharowych w wykonaniu Piotrka Żyły.
No, Piotr Żyła był kiedyś rekordzistą Polski w długości skoku przez rok. W 2012 w Vikersund na przebudowanej skoczni skoczył 232,5 metra. Rok później wyrównał ten wynik Kamil Stoch, który 2 lata temu w Planicy ustanowił też nowy rekord Polski 238 metrów. Czy też powiedzmy oddał najdłuższy skok w historii polskich skoków, bo przecież ciągle te rekordy na mamutach traktowane są jako nieoficjalne.
Koncentrujący się Stefan Kraft, lider po pierwszej części, 7,3 punktu przewagi nad Wellingerem, 11,2 punktu przewagi nad Kamilem Stochem. Tutaj Peter Prevc przyjmuje gratulacje od kolegów z drużyny. No a Piotrek Żyła, pamiętamy sezon 2012-13, trzecie miejsce w Planicy. Ma w swojej karierze trzy miejsca na podium w zawodach pucharowych. Mocno wieje w tej chwili z tyłu. Tak patrzę na ten wiatr, to jest 1,4 metra na sekundę. Niekorzystne warunki.
Ale jest już zielone światło dla Polaka. Drugi skok Piotra Żyły, popatrzmy.
Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę Piotr, troszeczkę pięknie i dobrze!
Bardzo ładnie.
Powyżej 200 metra skok reprezentanta Polski. 214 w pierwszej serii, teraz 203 metry. No to za mało, by wyprzedzić Petera Prevca. Przypomnijmy, Słoweniec 211,5, 214 w serii finałowej Richard Freitag, ale Richarda Freitaga Piotrek wyprzedzić już powinien, a więc będzie przegrywał tylko z Peterem Prevcem, o ile się nie mylę. Tak, ta łączna rekompensata 9,9 punktu, a przegrał ze Słoweńcem różnicą 15,7 punktu. Piotr Żyła na miejscu drugim, Prevc prowadzi, Freitag jest trzeci.
Czyli kolejna lokata w czołowej dziesiątce Pucharu Świata dla Piotra Żyły już pewna, bo pozostało nam na starcie tylko 8 zawodników, 8 najlepszych w pierwszej części konkursu. Na miejscu ósmym Andreas Stjernen, jest już zielone światło dla Norwegii. 217,5 jego wynik w pierwszej serii konkursu. Świetna prędkość na progu, powyżej 105 km na godzinę, ale zabrakło tutaj noszenia w drugiej fazie lotu i w efekcie ląduje przed 200 metrem Norweg. A zatem przegra w rywalizacji z Piotrkiem Żyłą.
I teraz jeżeli porównamy warunki, Piotrek za wiatr, mówimy o samym wietrze, dodanych 22,1 punktu, tylko 13,2 punktu dodane Andreas Stjernen. Wiatru Piotrka to prawie 1,3 metra na sekundę pod narty, nieco ponad 0,7 z taką siłą ściągał na zeskok wiatr Andreasa Stjernena.
Zniosło go też trochę, jak widzimy tutaj na lewą stronę ze skoku, patrząc z punktu widzenia widzów siedzących pod skocznią. No i trzeba przyznać, nieudana ta druga próba Norwega. On był tutaj drugi w zawodach pucharowych 4 lata temu, przed przebudową tego obiektu. No a teraz Michael Hayböck, siódmy po pierwszej części rywalizacji.
Michael Hayböck, on potrzebuje 221,5, 222 metrów, by walczyć z Peterem Prevcem. Ponad 203 musiałby skoczyć, by zepchnąć z drugiego miejsca Piotrka Żyłę. I to jest dobry skok Michaela Hayböcka. Myślę, że nie tak dobry, by pokonać Petera Prevca, by zająć to miejsce przeznaczone dla lidera, ale 215 metrów, ale na tyle dobre, by wyprzedzić reprezentanta Polski. Patrzę na warunki podobne jak Andreas Stjernen, a więc nieco ponad 0,7 metra na sekundę wiatr wiejący z tyłu skoczni. No to od sędziów po 18, 18,5 punktu, 207, 215 metrów, a więc zadanie wykonane, zrealizowane. Heinz Kuttin zadowolony, myślę, że Michael Hayböck także.
3,5 metra dalej od Petera Prevca, ale jednak nie wyprzedza Słoweńca, jest na miejscu drugim. Na pewno natomiast wyprzedzi Macieja Kota w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Peter Prevc, Michael Hayböck, Piotr Żyła, czołowa trójka, na szóstym miejscu Jan Ziobro, na 12 Maciej Kot, na 22 Dawid Kubacki.
Jest już zielone światło dla kolejnego zawodnika, jest nim Markus Eisenbichler, 25-letni Niemiec. Rekord życiowy 225,5 metra. I teraz walczy o odległość ponad 200 metrów, ponad 210. Trochę problemów przy lądowaniu, ale ustał ten skok.
214,5. I taki jest rezultat Niemca.
No to za mało, by zaatakować drugie miejsce, wydaje mi się, a więc miejsce, które zajmuje Hayböck. 214, 211,5, 214,5 Niemca. Piotrek Żyła 203 w serii finałowej. No wiadomo, że Piotrek zostanie tutaj wyprzedzony. Na trzecim miejscu w tej chwili Markus Eisenbichler. Prevc, Hayböck, Eisenbichler to jest czołowa trójka. A do końca pozostało nam już tylko pięciu skoczków. Daniel Andre Tande. Piąte miejsce po pierwszej części rywalizacji i locie na odległość 215,5 metra. Aleksander Stöckl już daje sygnał. Wiatr nie powinien za bardzo przeszkadzać. 0,6 metra na sekundę wiejący z tyłu skoczni. Ładnie wyłożony na nartach, odpowiednia wysokość i powyżej rozmiaru skoczni. Teraz pięknie i daleko Daniel Andre Tande. Wielkie brawa dla Norwega. 229 metrów, najdłuższy lot serii finałowej. Oj, zawiesił teraz rywalom poprzeczkę bardzo wysoko Daniel Andre Tande. Do tego 9,9 punktu dodane za wiatr. Noty jest 19, w zasadzie dwie, 2 razy 18,5, wysoko ocenione, ale słusznie, bowiem był to bardzo ładny, stylowo wykonany lot przez Daniela Andre Tandego, mistrza świata w lotach drużynowo z ubiegłego roku z Teuplitz Bad Mittendorf. Radość Roberta Johanssona, a wicelider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, oczywiście on w tej chwili jest na pierwszym miejscu i to o 25,4 punktu wyprzedził Petera Prevca.
Opuszcza Peter Prevc miejsce dla lidera. No i pozostało nam już w konkursie tylko czterech zawodników. I za chwilę honoru rodziny Prevców bronił będzie najmłodszy z nich, 17-letni Domen, który debiutuje w zawodach na obiekcie do lotu. Obniżony, jak widzimy, a podwyższony w tej chwili rozbieg. 26. platforma, podwyższony oczywiście w stosunku do początku serii finałowej, natomiast obniżony w stosunku do skoku Tandego. No i jest już zielone światło dla Domena Prevca. Drugi skok najmłodszego w konkursie. Drobne problemy w powietrzu, skorygował, złapał noszenie bardzo odważnie, znów wychylił się do przodu. No, trochę niespokojny lot. Tam na pewno rodzice się denerwowali, śledząc tą próbę, ale wszystko skończyło się szczęśliwie. 211 metrów.
Jak zobaczymy w powtórce ten moment, kiedy gdzieś tam jakiś bąbel powietrza trafia pod narty Domena, kiedy te szpice nart wychodzą jeszcze poza głowę. No, mówi się o tym, że ten styl i sposób, proszę zobaczyć jak on, ale jak radzi sobie w powietrzu, jak aktywnie pracuje całym tułowiem. Tutaj te uderzenia powietrza
Tak, chociaż to debiut na mamucie, to jednak radzi sobie tutaj niczym rutyniarz. Drugie miejsce w tej chwili dla Domena Prevca, a zatem no, z rodziny Prevców on dzisiaj okazał się najlepszy.
Daniel Andre Tande liderem, Domen Prevc na miejscu drugim, Peter, jego najstarszy brat, na miejscu trzecim i trzech skoczków pozostało. Kamil Stoch, 20 pucharowych zwycięstw w tym sezonie, pięciokrotnie stawał na najwyższym stopniu podium, 222,5 metra w pierwszej serii. I teraz Kamil leci jak najdalej, by ta odległość była odpowiednia, wystarczająca i pięknie i daleko i brawo Kamil Stoch!
A zatem będzie kolejne podium w karierze Kamila Stocha. Brawa dla Polaka.
222,5, teraz 217, nieco bliżej, ale to jest odległość, która pozwoli mu w tym momencie objąć prowadzenia. Przecież z szóstego miejsca już w tym sezonie atakował Kamil Stoch i wygrywał konkurs Pucharu Świata. Ale rywali, jakich ma w walce o zwycięstwo, no niesamowicie mocni. Andreas Wellinger i Stefan Kraft, bowiem oni pozostali na górze, ale tutaj ten piękny i daleki lot Kamila Stocha ładnie wykonany, stąd też wysokie noty, 3 dziewiętnastki, 2 razy 18,5, jest na pierwszym miejscu w tej chwili Kamil Stoch o 7,2 punktu wyprzedził Daniela Andre Tandego. Kamil Stoch na podium dzisiejszego konkursu.
Polak skoczył wprawdzie 12 metrów krócej, ale z obniżonego rozbiegu i miał silniejszy wiatr w plecy od Norwega. I to pozwala mu objąć prowadzenie. Cieszą się polscy kibice, którzy przybyli dzisiaj na skocznię imienia Heiniego Klopfera w Oberstdorfie. No i pozostała nam już tylko dwójka. Nowy rekordzista obiektu Andreas Wellinger. Fantastyczny skok w pierwszej serii, 234,5. Czy zdoła zbliżyć się do tej odległości? Walczy tutaj Niemiec, jest w świetnej formie, leci daleko, bardzo daleko i zatem potwierdza znakomitą formę. Dwie wygrane w zawodach Pucharu Świata, w tym ta ostatnia przed tygodniem w Willingen. No i widać, że Andreas Wellinger cały czas utrzymuje znakomitą dyspozycję. 222,5 metra wystarcza, aby wyprzedzić Kamila Stocha.
234,5, 222,5. Andreas Wellinger będzie liderem. 12,7 punktu dodane za wiatr, odjęte 4 za wydłużony troszeczkę rozbieg, a więc 8,7 punktu to będzie ta łączna rekompensata. Noty 3, 4 dziewiętnastki, jedna nota 18,5 punktowa. Będzie przed Kamilem Stochem Andreas Wellinger, ale pamiętamy pierwszą serię, kiedy on skoczył 234,5, a później Stefan Kraft bliżej 227,5, ale wyprzedził Wellingera o 7,3 punkt. Werner Schuster zadowolony, będzie Andy Wellinger na podium dzisiejszego konkursu. Pytanie, czy na pierwszym, czy na drugim miejscu?
Pozostał nam już bowiem tylko lider po pierwszej części rywalizacji, Stefan Kraft.
9,4 punktu. Tyle Andreas Wellinger wyprzedził Kamila Stocha. A Stefan Kraft 217,5, by pokonać Andreasa Wellingera. 227,5. Tyle uzyskał Austriak podczas pierwszego swojego skoku. Troszeczkę nierówno i niespokojnie, ale on wyciągnie z tej odległości maksimum. Ale czy tyle, by wygrać dzisiejszy konkurs? Lądował oczywiście w okolicach tej laserowo rzucanej zielonej linii. 218 metrów. Tyle pokazuje komputer, że musiał skoczyć, by pokonać Andreasa Wellingera. Noty podobne jak reprezentant Niemiec. Ma 3 dziewiętnastki, 2 razy 18,5, 16,4. Nieco więcej ma punktów dodanych za wiatr Stefan Kraft. No ale 222,5 metra to odległość Wellingera, 218 Stefana Krafta, który w tym sezonie...
No, niuanse tutaj będą decydować.
Tak, minimalne. Te różnice w czołówce między pierwszym a drugim będą minimalne.
Gratulacje od kolegi, no i największego przyjaciela, z którym cały czas wspólnie jakby tę kariera ich się rozwija, Michaela Hayböcka.
W tym sezonie 7 razy na podium, to jest 8. miejsce i wygrywa Stefan Kraft.
A jednak szósta wygrana w karierze Stefana Krafta. Andreas Wellinger, choć poprawił rekord obiektu, choć w drugiej serii także skoczył dalej od Krafta, dzisiaj na miejscu drugim.
O 5,1 punktu Stefan Kraft pokonuje Andreasa Wellingera. Drugie zwycięstwo Austriaka w tym sezonie. A w ogóle w karierze jest to jego szósta wygrana, po raz 27 w karierze staje na podium Stefan Kraft, ale dla nas ta najważniejsza informacja, Kamil Stoch na trzecim miejscu, kolejne podium lidera klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
No i Polak oczywiście umocni się na pozycji lidera w klasyfikacji generalnej całego cyklu i powiększy jeszcze przewagę nad Danielem Andre-Tande i Domenem Prevcem, którzy dzisiaj byli za nim w tym konkursie w Oberstdorf.
A Kamil Stoch pozostaje liderem, przekroczył tę barierę 1000 punktów w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Kamil Stoch ma tych punktów 1038, Daniel Andre-Tande 903, szósty Maciej Kot, dziesiąty Piotr Żyła, ale zobaczmy teraz wyniki dzisiejszego konkursu. Stefan Kraft zwycięzcą, Andreas Wellinger na miejscu drugim, Kamil Stoch na najniższym stopniu podium, Piotr Żyła kończy zmagania na miejscu dziewiątym, czołową dziesiątkę zamyka Richard Freitag.
A zatem tutaj kolejność podobna jak po pierwszej części konkursu. Dwóch Polaków w czołowej dziesiątce, kolejne podium Kamila Stocha.
Jan Ziobro na miejscu 12, to najlepszy start Janka Ziobry w tym sezonie. Maciej Kot na miejscu 18. Gregor Schlierenzauer 19, Juri Tepesz 20 i jak widzą Państwo na 28 miejscu dzisiejszy pierwszy w tym sezonie konkurs lotów narciarskich.